Cześć, tu SkyFazGamming, a dziś pokażę Wam, jak mieć y, funkcję ustawiania miniaturek i tak dalej. Dobrze, najpierw się cofniemy, bo... Ok. Więc najpierw wchodzimy w konto, a potem w ustawienia. Ja już tutaj jestem. I teraz wchodzimy w ustawienia kanału, a potem w generowanie przychodów. To jest y, sposób na miniaturki. Y, I tak, y, tutaj piszę, że moje konto bierze udział w programie partnerskim. Mam jeszcze, na których mogę zarabiać. O, mogę włączyć lub wyłączyć zarabianie, więc jest ok. I teraz klikam zarabiaj na filmach. Teraz klikam yy, to, co chcę, czyli na przykład mogę sobie zobaczyć, jak wygląda, czyli na przykład tak wygląda ta reklama, a tak wygląda ta reklama. Ja polecam nakładane, czyli in video, ponieważ nie, nie przedłużają one ogólnie przeglądania filmu. Yy, a teraz klikamy przycisk zarabiaj. O, i teraz jak widzicie, mamy już... A właśnie, chcę wam powiedzieć, że przesyłają się wyniki konkursu. Akurat teraz, bo na pewno jak to już będziecie oglądać, to to się prześle. No i zobaczcie, dzięki temu mogę mieć yy, miniaturki, takie jak tutaj jest i jak tutaj jest. No więc mm, musicie zrobić to samo co ja. Myślę, że wam się uda. A w razie czegokolwiek piszcie w komentarzach, to może wam pomogę. Więc tutaj był SkyFazGamming. Ja się z wami żegnam. Przesyła się filmik. Cześć.